Już jestem, mili Państwo. Słomczyńska. Był kościółek, pamiętam. Kolegę, u kolegi młodszego byłem na ślubie. Mały kościółek taki, zapomniałem już. Kościelna to chyba tutaj w lewo bodajże. Jak się nie jeździ często, to to wiadomo, że o, za wysoki wiek. W każdym bądź razie, no, rehabilitacja, ruchu dużo trzeba. Na wesoło już tak powiem, z małym może nazwijmy tekstem, przydałaby się jakaś miła squaw indyjska, co by jakieś rehabilitacje można było zrobić. <laughs> Muszę tutaj trzeba uważać. Wojewódzka. No jest ładna pogoda, no bo słońce cały czas i niebo nie jest takie znów strasznie chmurami zategowane. Także, mili Państwo, zapowiadali, że ma padać, chyba że po południu będzie padało. Póki co jest fajnie. Tu nie znam miejsc, gdzie by chodzić na spacer. A, tężnia jest jeszcze, ale to już za daleko w tej chwili jest, żeby tam jechać na spacer. Będzie ciężko wyjechać, ale chyba tędy trzeba koło Brzeska. Nie prosto. Prosto jest od razu tak jakoś, no nie wiem, ruchliwie.
A, Kołobrzeską pojedziemy. Pamiętam, że to osiedle na Kołobrzeskiej, tam trochę dalej się zaczęło budować. To bardzo, znaczy się budowało się już i tam zakończenie, czyli już ludzie objęli, jak to się mówi. To często dosłownie kilka razy dziennie jeździłem, kursy miałem, bo z Leroy Merlin woziłem różne rzeczy, wanny, prysznice, et cetera i tym podobne. Także o tutaj po lewej stronie to osiedle było. Tak? W każdym bądź razie to tylko tak tu mniej więcej się dobrze znało. Proszę bardzo. Piesi mają pierwszeństwo wedle, wedle polskich przepisów. Niestety. Lewą mamy czystą, prawą mamy czystą, możemy jechać. Tu kwiaty są, kiedyś nie było. Budynek też tutaj woziłem na okrągło. Po lewej stronie dom aktora jest. Tu wszyscy emeryci, seniorzy, aktorzy mieszkają, mają opiekę. Czyli to jest dom samotnej starości polskich aktorów w Skolimowie. Bardzo mi drga, może to już jest rozkręcone, trzeba by było tutaj zobaczyć ten uchwyt przy kamerce, może jakieś gumki podłożyć, et cetera. Chyba tak się trzeba będzie zrobić.
O, rodzice blisko jesteście gdzieś duchowo. Biorę się trzydziestego pierwszego. Mamo do twoich rodziców, tato też do twoich rodziców. Tam raniutko pewnie pojadę, bo jeszcze trzeba was obsłużyć. Dziadki Czajki, wujek Rusowski, żona jego, Stefania. Kto, kto tam jeszcze jest? No to tylko ciotki tam inne. To jest nieważne. Później trzeba wsiąść w auto do Radomyśla i z Radomyśla przez San do Wrzaw i mamo do twoich rodziców, moich dziadków.
Facet na grocha grosza. Garbatka, Kozienice, Warszawa, ale to nie tylko. Ma kilkanaście takich busów osobowych i na stałe chyba linię obsługuje. Też ludzie kasie, kasiorni. Ale to wszystko są...
Waldek, w którą stronę wyjeżdżasz?
Ja wiem, że to są ludzie powiązani z lewicą. Szogun, Szogun!
Tak, słucham.
A gdzie ty jesteś? Dzień dobry, tak jakbyś był w pomieszczeniu zamkniętym bez mebli.
Nie wiem, no na obwodnicy Piaseczna.
Aha, no to ja z Chyliczkos- na Chyliczkowskiej stoję. Jazda na wprost i dlatego blisko jest.
No tak, na Żeromskiego teraz. Dobra, trzymaj się, Marku.
No trzymaj się, miłego dzionka, szerokości.
Tu nie ma na rowerze.
Prawie jedenasta dochodzi, ruch jest taki jak nie wiem co. Jednak prawda, że ludzie jak mieszkają poza centrum, poza miastami, nawet taki Rafał Zaborek z Chicago, sto kilometrów od Chicago, maciupeńkie miasteczko, cisza, spokój, a tu masz południe prawie dochodzi, a tu ruch jest. Nie wiadomo po co, gdzie, co, ludziska. Oj, to, to, to wiecie, to pompy chyba, znaczy się tej, no tak, wtryskowa. Nie, turbina, przepraszam, co ja mówię, pompa. Turbina. A pompa, to turbina jest. Dobra, jedziemy tędy prosto, jedziemy do pana Karola, pieczywko wziąć świeżutkie. Zawsze parę groszy jest taniej u pana Karola, co, co byście nie kupowali. Jadąc drogą siedemset dwadzieścia dwa, prawie naprzeciwko kościoła po, po prawej stronie, tylko że trzeba tory wąskotorówki przejechać. Jest sklepik spożywczy, świeże wszystko jest. No zawsze są kolejki, no bo, bo, bo ludzie wolą się przyzwyczaili w normalnym sklepie to rżnocie na prawo, na lewo, jak to się mówi. O, dzieci w kamizeleczkach bardzo ładnie na spacerki do przedszkola prawdopodobnie.
Może wreszcie trafię na swoje drożdżówki ulubione. No, wezmę. O, to jest sklep pana Karola. Filmował nie będę w środku, bo mogę sobie nie życzyć, ale tak, żeby mógł się każdy zorientować. Na razie, pozdrawiam.